Dzień dobry. Nazywam się Mariusz Misiuna. Mam, za chwilę będę miał czterdzieści dziewięć lat. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy jestem dyrektorem tego szpitala. Jest mi z tego powodu niezmiernie miło. Mam doświadczenie w zarządzaniu szpitalami. Można powiedzieć, że kocham szpitale, kocham to, co się w szpitalach robi. I mam nadzieję, że dotychczasowe moje doświadczenie, które już jest kilkuletnie, a także wykształcenie pomoże, żeby wyeliminować wszelkie słabości, które posiada ten szpital, żeby ten szpital mógł wzrastać i wykorzysty-, żeby mógł wykorzystywać cały swój potencjał, bo jest to szpital z wielkim, z wielkim potencjałem. Wiem, że załoga tego szpitala są to specjaliści, którzy znają się na swojej pracy i pierwsze co, to nie zamierzam przeszkadzać im w tej pracy. Będę ich wspierał w każdej chwili, kiedy będą tego potrzebowali. I myślę, że tylko z ludźmi możemy osiągnąć sukces, a sukcesem tego szpitala będzie zadowolenie pacjentów z tego, jak są tutaj leczeni.
Panie dyrektorze, dlaczego zdecydował się pan podjąć to wyzwanie?
Bo lubię wyzwania i chciałbym wykorzystywać potencjał, jaki posiadam, wiedzę, doświadczenie na rzecz czegoś wartościowego, czegoś dobrego.
W trakcie tej konferencji wielokrotnie mm, padło sformułowanie potencjał. Dokładnie w którym miejscu widzi pan potencjał w naszym wałbrzyskim szpitalu?
Przede wszystkim w ludziach. Dzisiaj od samego rana prowadziłem rozmowy z moimi już chyba najbliższymi współpracownikami na temat tego, kto tutaj pracuje i dowiaduję się, że są tutaj wartościowi i zaangażowani w pracę ludzie i no nie wiem, czy może być jakiś lepszy potencjał dziś, w dzisiejszych czasach niż ludzie, którzy chcą pracować. W dalszej kolejności dopiero jest infrastruktura, z którą dopiero się będę musiał też zapoznać, ale stawiam na ludzi.
Panie dyrektorze, pana objęcie stanowiska zbiegło się z ogromnym sukcesem szpitala, Centrum Onkologiczne, wielki grant dla szpitala. To sukces.
Tak, to jest wielki sukces i z tego też powodu jedną z pierwszych osób, z którą dzisiaj rozmawiałem, była pani profesor, która jest tutaj osobą chyba odpowiedzialną za ten projekt i To jest też ta osoba, na której będę opierał swoją pracę z tym szpitalem.
Tak, szanowni Państwo, rzeczywiście to jest wielki sukces szpitala, wielka szansa szpitala, ale też ogrom pracy, który jest przed nami. Ja prowadzę oddział hematologiczny w tym szpitalu od jego powstania, czyli właśnie minęły trzy lata, odkąd funkcjonujemy. I jest to oddział, który się bardzo prężnie rozwija. Dodatkowo w szpitalu działa bardzo prężny oddział onkologiczny, natomiast w dzisiejszych czasach nie ma onkologii, hematoonkologii bez postępu związanego z rozwojem badań klinicznych. Badań klinicznych, które z jednej strony wprowadzają do leczenia nowe standardy terapii, wprowadzają do leczenia nowe cząsteczki i przez to dają szansę pacjentom na jeszcze lepszą, większą skuteczność w uzyskiwaniu odpowiedzi na leczenie. Także to, że to onkocentrum u nas powstanie, jest też dużą szansą dla całego regionu tak naprawdę, bo do tej pory ten obszar w obszarze Polski w zakresie mapy badań klinicznych no, był taką plamą jeszcze niezagospodarowaną. Jednak to też Agencja Badań Medycznych podkreśla, że no do tej pory te środki najczęściej były kierowane do tych największych centrów onkologicznych, które są wiodącymi ośrodkami w Polsce. Natomiast trzeba pamiętać, że dzisiaj onkologia, hematologia to jest też specjalizacja, która musi iść w kierunku pacjenta. To są często pacjenci bardziej schorowani, pacjenci obciążeni, którzy nie zawsze mogą pojechać do Wrocławia, Warszawy czy dużych ośrodków. Natomiast leczenie w ośrodku mniejszym w kontekście chociażby kalibru miasta, bo nie umniejszając oczywiście szpitalowi, który jest wielospecjalistyczną jednostką, ma być inne czy gorsze. To ma być leczenie na takim samym poziomie, na najwyższych standardach. Stąd też jest rzeczywiście duża szansa i mam nadzieję, że wykorzystamy ją w pełni.
Szpital Wałbrzyski otrzymał potężny grant. Wiemy już, na co będą te pieniądze wykorzystane, przeznaczone.
Tak, ten grant jest, ma służyć po pierwsze organizacji takiego właśnie centrum dedykowanego badaniom klinicznym, bo my musimy wiedzieć dzisiaj, że badanie kliniczne to oczywiście w pierwszej kolejności pacjent, ale też y, możliwość zdobycia środków na leczenie tego pacjenta i na przeprowadzenie tego badania klinicznego. I nie zawsze jest tak, że sam lekarz, który chce takie badanie prowadzić, może to badanie prowadzić i może sam jednostkowo zorganizować prowadzenie badania w szpitalu. To jest ogrom pracy administracyjnej, która się wiąże z przygotowaniem takiego badania, ze znajdowaniem y, czy sponsorów, czy, czy, czy firm, które produkują leki i dostarczają leki do badań klinicznych. Więc to jest cała struktura mająca na celu pokazanie, że taki ośrodek istnieje i która ma za zadanie przyciągnąć takie badania kliniczne do tego szpitala, tak? Czyli to, żebyśmy my mogli te badania u nas prowadzić. Z drugiej strony jest to też opcja, tak jak już wspominałam wcześniej, dla badaczy w szpitalu, dla lekarzy, którzy też mają pomysły na swoje badania kliniczne, czyli widzą jakąś lukę czy wskazanie terapeutyczne, które chcieliby realizować, które chcieliby przebadać, przeanalizować, natomiast to wszystko jest zawsze bardzo kosztowne i my, mając takie Centrum Onkologicznego Wsparcia Badań Klinicznych, możemy aplikować jako jednostka o kolejne granty, często wielomilionowe tak naprawdę i często takie, których szpital jako szpital, jako jednostka lecząca nie os-, nie osiągnie. Zatem z jednej strony jest to wsparcie administracyjne, z drugiej strony pozyskiwanie nowych badań klinicznych, ale też utworzenie struktury odrębnej, gdzie pacjenci m-, mający być leczeni w badaniach klinicznych będą, przyjdą, będą tam zaopatrzeni, zaopiekowani i, i tam ta terapia będzie się odbywała, więc no, ma to się rozwijać wszechstronnie w tych trzech kierunkach.
Reasumując, jest to związane stricte z dostępem pacjentów do najnowocześniejszych technik leczenia.
Oczywiście, że tak. Musimy wiedzieć, że niestety leczenie onkologiczne w dzisiejszych czasach jest leczeniem niezwykle drogim. Jest to związane z tym, że coraz więcej cząsteczek, które pojawia się zarejestrowanych chociażby we wskazaniu jakimś do terapii nowotworów, często zarejestrowanych na świecie, jeszcze długo, długo w Polsce nie będzie finansowane. I tak naprawdę my na dzień dzisiejszy nadal mamy większość terapii finansowanych z Funduszy Narodowego Funduszu Zdrowia. Natomiast no, niemożliwością jest fizyczną też, żeby te leki, które dopiero gdzieś wchodzą na rynek światowy, żeby od razu były finansowane w Polsce, a możliwość wykorzystania badań klinicznych daje taką opcję dla pacjentów, czyli że wejdą czasem na równi do takiego leczenia jak pacjenci w Stanach Zjednoczonych, pacjenci w Europie Zachodniej, bo wówczas taka terapia jest dla pacjenta dostępna. Oczywiście badania kliniczne są zawsze zaprojektowane do, pod konkretny nowotwór, dla konkretnej populacji pacjentów, ale jest to opcja, którą można wtedy wykorzystać tu na miejscu, a która pewnie jeszcze przez wiele lat w naszym kraju może być niedostępna.